Dzięki firmie Protektor od czerwca miałem przyjemność użytkować buty Protektor Falcon. Pierwszą rzeczą, która mnie zainteresowała, było ich dopasowanie i wygoda podczas użytkowania. Największym plusem, które zauważyłem podczas użytkowania tych butów, jest ich szybkość zakładania, która podczas alarmu jest istotnie ważna. Wyposażone są w dwa uchwyty górne z przodu i z tyłu buta, w długi pasek przy zamku oraz końcówkę języka, która ułatwia nam zasunąć ten zamek. Trwałość tych butów zasługuje również na pochwałę. Są wykonane z trwałych materiałów oraz z mocnych szwów, co pozwala i daje nadzieję na długie użytkowanie. Buty są przystosowane do działania w jednostkach ochrony przeciwpożarowej, na o czym świadczą odpowiednie certyfikaty. Buty są wyposażone w stalowe noski oraz podeszwy antypoślizgowe, co powoduje, że praca w nich jest bezpieczna. Dzięki dużej możliwości rozszerzenia cholewki możemy spokojnie założyć spodnie na buty, co podczas alarmu przyspiesza nasz wyjazd. Dzięki zastosowanym membranom noga podczas działań się nie poci. Buty wyposażone w noski oraz podeszwy antyprzebiciowe pozwalają nam na pełne bezpieczeństwo podczas prowadzonych działań. Ich zaletą jest lekka waga, dlatego że nosek oraz wkładka antyprzebiciowa jest wykonana z kompozytu. Biorąc pod uwagę to, w jakich butach miałem przyjemność bądź nieprzyjemność działać podczas działań, tym butom daję ocenę osiem na dziesięć.